Atlas Fallen to najnowsza gra od niemieckiego studia Deck trzynaście, która tym razem zabierze nas do tajemniczego, pustynnego świata, w którym rządzi Bóg, będący tyranem i wykorzystujący zwykłych ludzi do niewolniczej pracy. W Atlas Fallen wcielimy się w rolę bezimiennego bohatera, który jest jednym z nomen omen bezimiennych, czyli zwykłych ludzi, których zmusza się do niewolniczej pracy w kopalniach. Cały reżim opiera się na wykorzystywaniu niewolników do kopania magicznych kryształów, będących źródłem potęgi boga Telosa oraz królowej, która jest awatarem złej istoty. Pomaga jej także olbrzymi obiekt zwany obserwatorem, który gdzieś w tle będzie zawsze podążać za naszym bohaterem. A dlaczego zwykły niewolnik staje się taki ważny? Otóż wchodzi w posiadanie tajemniczej, gadającej rękawicy, która da mu niesamowite możliwości kontroli piasku oraz wykorzystania kryształów do używania potężnych umiejętności. Nasz bohater wyrusza w podróż, by zrozumieć, czym tak naprawdę jest Telos oraz terror, który dominuje świat, a także by poznać tajemnicę rękawicy. Fabuła w Atlas Fallen na pierwszy rzut oka wygląda nawet przyzwoicie. Niestety, im dłużej będziemy grać, tym bardziej będzie ona generyczna, powtarzalna i w pewnym momencie nużąca. Zaczniemy łapać się na tym, że będziemy biegać z jednego zadania do drugiego, nawet bez chęci wczytywania się w ich historię. To jest w sumie ciekawe, jak bardzo fabuła w Atlas Fallen nas nie wciąga, bo sam świat gry jest dosyć ciekawy i miło się go eksploruje. Atlas Fallen to trzecioosobowa gra akcji, w której będziemy kierować naszym bohaterem na niewielkich, otwartych mapach. Będziemy je eksplorować w celu znalezienia skarbów oraz przedmiotów, które wzmocnią naszego bohatera. Muszę przyznać, całe to bieganie, a raczej ślizganie się w Atlas Fallen jest całkiem przyjemne. Cały system przypomina ten, który pamiętamy na przykład z Forspoken, jednak tutaj mam wrażenie, że nasz bohater jest bardziej dynamiczny i elastyczny w eksploracji. Skacze bardzo daleko, porusza się niesamowicie szybko, a mapy zostały skonstruowane w taki sposób, że nawet bardzo rzadko korzystałam z systemu szybkiej podróży. Podobnie miałam z grą Spider-Man na PlayStation cztery, gdzie przemieszczanie się było tak fajne, że nie używałam do tego szybkiej podróży. Co ciekawe, nawet system ukrytych przedmiotów w grze nie opiera się na standardowych kropkach i lokacjach. Przykładowo możemy odnaleźć iglicę, którą musimy aktywować jedna za drugą, by odnaleźć skarb, albo punkty obserwacyjne, które pokażą nam, gdzie są skrzynki ze skarbami. Niestety, to nie zostanie zaznaczone na mapie i albo musimy to zrobić sami, albo iść na wyczucie w dane miejsce. Na początku strasznie mnie irytował ten system, ale potem zrozumiałam, że ma on swoje zalety. Mamy w ten sposób szansę przyjrzeć się kolejnym lokacjom i odnaleźć przedmioty, które nie są oznaczone jako skarb, na przykład listy czy postacie, które po rozmowie mogą nam dać mapę skarbu.
A poszukiwanie skarbu z mapy też daje satysfakcję, bo kiedy będziemy w pobliżu takiego miejsca, zostaje ono zaznaczone na naszej mapie, ale miejsce, gdzie możemy wykopać skrzynię, musimy odnaleźć sami w ramach okręgu na tej mapie. I gdybyśmy mieli przyjemność z grą, taką jak ostatni Assassin's Creed Odyssey, gdzie mamy nasrany milion niepotrzebnych kropek na mapie, które tylko zaliczamy jedna za drugą, to pewnie porzuciłabym tę grę stosunkowo szybko. Atlas Fallen posiada jednak szereg niedużych map, można je porównać do pierwszej mapy z Odyssey albo Valhalli, które są na tyle duże, byśmy mieli wrażenie odkrywania kolejnych tajemniczych zakątków, a jednocześnie są na tyle małe, że kiedy zaczniemy się nimi nudzić, to aktywuje się kolejny akt gry, gdzie pojawi się kolejna mapa. Tych jest w grze około czterech i każda z nich różni się zarówno klimatem, jak i wyzwaniami. Nasz dzielny, bezimienny bohater będzie też walczyć z szeregiem demonów i muszę przyznać, że walka po jej zrozumieniu jest całkiem przyjemna. Nasz heros będzie używał dwóch z szeregu odblokowanych broni, a podczas walki, kiedy będzie zadawał obrażenia, będzie zdobywał impet, który zwiększa obrażenia, ale jednocześnie zwiększa też obrażenia, które otrzymujemy od wrogów. Dodatkowo kolejne poziomy impetu odblokowują potężne kryształy, które montujemy w rękawicy przed walką. W ten sposób staramy się ciągle utrzymać odpowiednie tempo walki i przyciskamy wrogów do ściany, żeby tylko nie stracić impetu. System blokowania jest podobny do tego z Mortal Shell, czyli zamiast przerywać naszą akcję, nasz bohater na chwilę pokrywa się piaskiem, więc w przeciwieństwie do innych gier możemy smaszować przyciski ataku na padzie, a kiedy wróg nas zaatakuje, to natychmiast zablokować, nie martwiąc się tym, że jesteśmy w trakcie skoku czy też ataku. Bardzo mi się podoba taki system walki. Niestety jednak walce brakuje precyzji, a twórcy nie do końca opanowali jej tempo i nasza kamera potrafi skakać po wrogach, kiedy ci znikają, na przykład się zakopują lub są po prostu duzi i zajmują cały ekran. Bohater w Atlas Fallen rozwija się w inny sposób niż w podobnych grach. Nasz dzielny heros zdobywa umiejętności pasywne podczas ulepszania zdobywanych pancerzy. Każde ulepszenie to jeden atut, a same atuty pomagają nam głównie w eksploracji świata gry. Jest to bardzo intrygujące rozwiązanie, ponieważ gra w ten sposób zmusza nas do rozwijania każdego z pancerzy, które nieraz zdobywamy, robiąc rozbudowane zadania dodatkowe. A dzięki temu będziemy posiadać zawsze solidny zestaw, gdybyśmy chcieli zmienić styl gry. Tych w grze jest ogólnie pięć i na przykład czerwony styl opiera się na ataku, a zielony na leczeniu. Tak samo podzielone są kryształy, które zdobywamy i je także możemy ulepszać. Kryształy montujemy w rękawicy tak, by pasowały do bonusu zbroi, dzięki czemu dostaniemy dodatkowe bonusy. A najlepsze jest to, że gra pozwala nam przygotować parę archetypów, które możemy błyskawicznie zmieniać w trakcie gry. Sprawia to, że rozwijanie bohatera w Atlas Fallen jest angażujące i ciekawe.
Atlas Fallen niestety jest grą stosunkowo brzydką i na przykład według mnie wygląda gorzej niż The Surge i inna gra od studia Deck trzynaście. Animacje twarzy są brzydkie, a teksty w niektórych miejscach pozostawiają wiele do życzenia. Podobnie temat dotyczy potworów, które wydają się podobne do siebie i zrobione z lenistwa. Pomijając jednak to oraz parę innych problemów, o których wspomniałem, Atlas Fallen jest jedną z tych gier, do których pomimo wad wracam z przyjemnością. System eksploracji oraz wesołe skakanie po górach na olbrzymie odległości dają mi naprawdę sporo frajdy, a walka możliwości. Atlas Fallen to dobry punkt wyjścia do prominentnej serii, a grę ukończyłam z przyjemnością i z przyjemnością też zagram w drugą część. Dziękujemy, że oglądaliście, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a w komentarzu napiszcie, czy mieliście może okazję grać w tę grę i co o niej myślicie. I do następnego, cześć!